Dzień dobry, cześć. Z tej strony Ola, jedna część teamu najlepszych testerów kempingów ever. Michał i Tomek przygotowują dla Was materiał z tego kempingu z innej jego części, więc postaram się ich godnie reprezentować. A ja Was witam z kempingu Jezera Lovisca, położonego na chorwackiej wyspie Murter. Jezera należy do stajni kempingów sieci Hadria, do których należy mój ukochany Strasko na Pagu oraz Omisalj na Krku. Ten kemping został dodany do tej sieci w zeszłym sezonie, odkupiony od poprzednich właścicieli, więc tutaj trwają dosyć duże inwestycje, które bardzo mocno przybliżą ten kemping do kempingów pozostałych tej sieci, więc będziecie się tu czuć jak na hybrydzie Strasko i Omisalja. A dlaczego tak uważam? Chodźcie, wszystko Wam pokażę. Tutaj znajduje się wjazd na kemping. W momencie, kiedy będziecie dokonywać check-inu w recepcji, dostaniecie karty specjalne, które otwierają te bramki. W razie jakichkolwiek problemów zawsze jest tutaj też pan ochroniarz, który Wam pomoże, albo ewentualnie, jak zapomnicie tej karty, otworzy Wam bramkę do wjazdu. Camping nie jest duży. Przypomina mi trochę hybrydę Strasko i Omisalja, przez to, że położony jest w zatoce, tak jak tu widzicie na mapie. Wszystko to będę Wam pokazywać podczas tego filmiku. Jest tu bardzo dużo parceli, domków, apartamentów i sporo atrakcji dla dzieci. Jeśli lubicie grać w tenisa, to nie zapomnijcie y, rakietek ze sobą tenisowych i y, odpowiedniego ubioru, ponieważ tutaj są świetne trzy korty tenisowe, z których możecie korzystać.
Tuż przy recepcji jest także niewielkie boisko do koszykówki oraz stoły do ping-ponga.
Na tym kempingu nie ma basenu, to warto wiedzieć, przynajmniej na razie. Nie wiem, czy jest w planach, być może. Natomiast plaża tego kempingu w stu procentach wynagradza brak basenu. Ale mówię o tym dlatego, żebyście wiedzieli, gdybyście, bądź wy lub wasze dzieci lubili jednak zabawę w słodkiej wodzie. Tutaj mamy niewielki plac zabaw. Kilka huśtawek, zjeżdżalnie. Bardziej dla takich mniejszych dzieci.
A to nasza genialna parcela tuż przy morzu, która o wschodzie słońca prezentuje się właśnie tak.
Camping położony jest tarasowo, dzięki czemu z wielu miejsc i parceli jest świetny widok na morze. Wydzielone parcele pod przyczepy, kampery czy namioty mają przyłącze do wody i do prądu. Parcele ciągną się wzdłuż linii brzegowej, która na tym kempingu jest wyjątkowo długa. Plaża jest kamienista, a w niektórych miejscach są betonowe pomosty, z których można skakać wprost do wody. Plaża jest świetna dla małych dzieci, gdyż jest tutaj bardzo łagodne wejście do wody. Przy plaży organizowane są animacje zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Tutaj mamy akurat aquaerobik w wodzie. W tym samym miejscu jest również zjeżdżalnia do wody oraz wodny plac zabaw.
Tuż przy plaży jest wypożyczalnia sprzętu wodnego. Możecie sobie wypożyczyć supy, kajaki, rowerki wodne, co tam będziecie chcieli, jakieś pływające cuda. Możecie tutaj też wodować łodzie, bądź wynająć sobie miejsce, żeby jakiś swój ponton, skuter czy jacht zacumować. Jedno mogę wam obiecać, głodni tu nie będziecie. Jestem w tej chwili w miejscu, gdzie możecie kupić świeże bułeczki w piekarni, pyszne warzywa i owoce w warzywniaku. Tuż obok jest restauracja, zaraz tam do niej zajrzymy. A po drugiej stronie market Tomy. Ceny pokazuję wam na grupie Campingi w Europie. Weszłam tam z telefonem i zrobiłam kilka ujęć, żeby pokazać, jak wyglądają ceny w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Według mojej oceny naprawdę nie ma dramatu, jeśli chodzi o wzrost cen w związku z euro.
Ceny troszkę poszły do góry, moim zdaniem w zaokrągleniu, ale nie jest to jakiś totalny dramat. Chorwacja od kilku sezonów jest po prostu drogim krajem i trzeba się z tym liczyć, przyjeżdżając tutaj. Pokażę Wam jeszcze w tej chwili, jak wygląda restauracja. Dodam jeszcze tylko, że drugi hipermarket Tony znajduje się sześćset metrów stąd, przy głównej drodze do miasteczka. Jest większy niż ten, ale ten jest naprawdę genialnie wyposażony, a ceny w obu są takie same. Przy sklepie jest też bankomat.
W restauracji zamówicie zarówno wykwintne dania kuchni chorwackiej czy owoce morza, ale również pizzę czy makarony. Dania możecie skonsumować na tarasie z przepięknym widokiem na wodę.
Zerknijmy na to, co tutaj się dzieje. Kids and Baby Club jest codziennie. Zobaczcie, od dziewiątej trzydzieści do dwunastej trzydzieści, później od szesnastej do osiemnastej. Program animacji jest naprawdę bardzo bogaty. Dzisiaj mamy niedzielę, zobaczmy. Był Pilates, jest Kids and Baby Club, był aquaerobik, będzie jeszcze mini golf, beach yoga i kids disco. Postaram się Wam pokazać przynajmniej kilka z tych animacji. Mamy tutaj też y, możliwość wypożyczenia różnych pływających i jeżdżących sprzętów. Kajak to jest dziesięć euro za pół godziny, duży y, rowerek wodny piętnaście, mniejszy dwanaście. Tutaj macie ceny za godzinę. I mamy za cały dzień kajak pięćdziesiąt euro, rower osiemnaście euro. Możecie też robić sobie jakieś kursy.
A to jest właśnie Kids Club. Akurat w tej chwili odbywa się mini disco przy morzu.
Jedan, dva, tri, naučimo i mi, koža će na jakom suncu pocrveniti. A
A to już tak zwane granie do kotleta i muzyka na żywo w restauracji. Michał wskoczył na rower i porywa Was na wycieczkę rowerową po kempingu.
No dobra, nie byłabym sobą, napadłą panią w recepcji. Yy, I wyszarpałam kilka kluczy do wolnych apartamentów, więc tak szybciutko idę wam je pokazać, żebyście wiedzieli, czego tutaj się można spodziewać.
Na campingu jest sporo apartamentów. Znajdują się one w części bliżej recepcji, położone są tarasowo, a składają się z białych, murowanych segmentów.
No, to zaczynamy tour po apartamentach. Zaczynamy od pokoju sto jedenaście, który jest dedykowany dla czterech osób. Zapraszam. Wchodzimy. Tutaj mamy bardzo przestronną łazienkę z prysznicem. Idziemy dalej. Tutaj mamy aneks kuchenny. Zobaczcie, są yy, palniki. Wszystko jest tutaj w pełni wyposażone. Jest miejsce, taka jadalnia. Tutaj mamy rozkładany duży narożnik. Można go złożyć i wtedy będzie taka wielka kanapa w salonie z telewizorem. A tutaj mamy ogromne podwójne łóżko i bardzo dużą szafę na ubrania. Cały apartament jest oczywiście klimatyzowany. A teraz apartament dla sześciu osób. Zobaczcie. On tutaj to wyposażenie ma chyba ciut starsze niż ten poprzedni apartament. Starsza kuchenka. To wyposażenie też mam wrażenie, że... Znaczy na pewno starsze niż, ta, niż ten poprzedni. Yy, tutaj jest też lodówka, tam też była w tym poprzednim yy, apartamencie, chyba wam nie pokazałam. I tak, tutaj mamy stół, telewizor i pierwsze podwójne łóżko. Jest też klimatyzator. Tutaj mamy drugą sypialnię. Spore te sypialnie są. Szafa. I jest też trzecia sypialnia z podwójnym łóżkiem.
I wspólna oczywiście łazienka i toaleta. Apartament dla pary, zapraszam. Apartament, taki pokój właściwie dla pary, ma łazienkę z prysznicem, to jest prysznic. Ma podwójne duże łóżko, nie ma kuchni, to jest taki pokój. Ma lodówkę małą i taki niewielki balkonik. I ostatni apartament dla pary, zapraszam. Tutaj mamy znany już nam z poprzednich apartamentów aneks kuchenny. Tutaj mamy łazienkę z prysznicem. A tutaj mamy pokój, sypialnię. Podwójne duże łóżko, stolik i telewizor. Cieszę się, że udało mi się pokazać dla Was te wszystkie apartamenty. To nie są jeszcze wszystkie. Są jeszcze chyba większe, takie, które mają jakieś tam inne kombinacje, inny układ pomieszczeń. Natomiast one są po prostu zajęte, więc no niestety już nie udało mi się zdobyć dla Was kluczy, żeby tam zajrzeć. Więc jeżeli nie lubicie takiej opcji, że mieszkać sobie w apartamentach, a pod wami mieszka albo nad wami właściciel domu, to możecie sobie wziąć apartamenty na kempingu. Jest tu kilka rodzajów mobile home'ów. Niektóre, tak jak te, przyjechały w tym roku i jeszcze są szykowane pod pierwszych gości.
Mobile homy zlokalizowane są obok apartamentów nad parcelami.
Stacja do czyszczenia kaset. Na tym kempingu jest kilka sanitariatów. Budynki są pozostałością po poprzednim właścicielu. Tutaj są dokonywane inwestycje, tak żeby te toalety były jak najlepsze i najbardziej przystosowane dla Was. Te prace oczywiście jeszcze będą chwilę trwały. Pokażę Wam, jak wyglądają te toalety i prysznice w tej chwili. Tu zaglądamy do jednego z sanitariatów. Tutaj mamy miejsce do prania. Tutaj miejsce do mycia naczyń.
A tutaj dla maluchów łazienka, takich maluszków, maluszków. Tutaj dla małych dzieciaczków, tu jest prysznic. A tutaj taka mała toaleta. Umywalki i prysznic. Sanitaryty są bardzo czyste, regularnie sprzątane, więc tutaj absolutnie nie ma żadnych obaw, jeśli chodzi o czystość tego miejsca. I toaleta.
Camping położony jest w zatoce. Dzięki temu świetnie nadaje się do spróbowania swoich sił na wszelkich pływających sprzętach. Możecie pójść za radą Tomka i Michała, którzy wypróbowali to miejsce i stwierdzili, że jest idealne do supowania. Tutejsza okolica to też świetne miejsce do pływania na kajaku. My akurat wybraliśmy się do pobliskiego miasteczka Tisno. Murter to wyspa położona w północno-zachodniej części archipelagu Šibenickiego. Od stałego lądu oddalona jest o kilkanaście metrów, a spina ją z kontynentalną Chorwacją most zwodzony. Powierzchnia wyspy wynosi niewiele ponad siedemnaście kilometrów kwadratowych, a długość linii brzegowej to czterdzieści dwa kilometry. Na wyspie znajdują się cztery miejscowości: Betina, Tisno, Jezera i największa, nazwana tak jak wyspa, czyli Murter. I to właśnie z oddalonego o kilka kilometrów od kempingu portu w Murterze wypływają statki wycieczkowe w poszukiwaniu delfinów. Oczywiście wskoczyliśmy na pokład jednego z nich i ruszyliśmy wypatrywać tych uroczych stworzeń. Początek nie był zbyt udany. Kręciliśmy się w różnych miejscach, ale delfiny nie chciały się pokazać. Aż tu w końcu...
Patrz. Tu, tu, Michał, tu! Pod nami, pod nami, patrz, patrz! Wow! Ale fajny. Widzisz go? Nawet widać jego ryjek.
Po delfinach przyszedł czas na inne rozrywki.
Powrót do portu przy zachodzie słońca pozwolił nam zobaczyć Murter skąpany w złotych promieniach. Widok jest niesamowity. Kolejnym plusem położenia kempingu jest to, że możecie objechać wyspę na rowerach. My skoczyliśmy na nasze jednoślady i ruszyliśmy w stronę uroczej Betiny.
No i czas na krótkie podsumowanie tego kempingu. My się w tym kempingu zakochaliśmy. Dla mnie to jest idealne połączenie Omišalja na Krku i Strasko na Pagu. Plaża bardzo przypomina tą omiszajlową, jest położona w zatoce, genialnie nadaje się na zabawy z dziećmi, genialnie nadaje się na pierwsze próby supowania, bo woda jest spokojna w tej zatoce, nie jest tak jak na otwartym morzu, że już tam są jakieś prądy i wiatry, więc super miejsce do zabawy dla dzieciaków. Jeśli chodzi o ilość cienia i widoki, no to czasami miałam wrażenie, że jestem na Strasko. Ta ilość drzew piniowych, cykające cykady powodowały, że tutaj naprawdę człowiek wstawał od samego rana taki naładowany pozytywną energią. Ten camping ma kilka niedoróbek, wymaga inwestycji, głównie w sanitariaty i w takie miejsca gdzieś tam, jak chociażby to, w którym w tej chwili się znajduję. To jest taki, nie wiem, punkt widokowy na okolice, który też wymaga jakiegoś tam odświeżenia. Nam to kompletnie nie przeszkadzało. Wręcz przeciwnie, nadawało temu kempingowi takiej historii, bo ten camping ma już sporo lat. Został odkupiony od poprzedniego właściciela, ale już na kartach historii kempingowej w Chorwacji się zapisał. Więc kompletnie nam to nie przeszkadzało. Camping jest czysty, zadbany, ta ekipa sprzątająca naprawdę bardzo dba o to, żeby było czysto, żeby było zielono, żeby były wyplewione te kwietniki, które tutaj są.
Jeśli chodzi o samo położenie, no to ono też jest super. Możecie się wybrać na wycieczkę po wyspie Murter. Możecie się wybrać do Parku Narodowego Kornati, który znajduje się właściwie tuż za rogiem. Możecie się wybrać do Szybenika, do Zadaru czy do Trogiru. Naprawdę wszędzie stąd macie rzut beretem. Ja uważam, że to, ta miejscówka jest idealna dla tych, którzy szukają w miarę spokojnego campingu, bez wielkich atrakcji, nie ma tu basenu, tak jak Wam mówiłam. Są animacje dla dzieciaków, ale one nie są takie uciążliwe, w sensie nie słychać tych animacji na całym campingu. Odbywają się w klubie dla dzieci. Widzieliście, pokazywałam Wam aquaerobik, więc aquaerobik jest na plaży tam, nie wiem, przez pół godziny. A poza tym jest taki tutaj totalny chill out. I pomimo tego, że my jesteśmy w szczycie sezonu i camping jest prawie pełny, no to nie czuć tego tłumu, nie czuć tego, że tutaj jest naprawdę dużo ludzi. Do tego dochodzą fantastyczne zakwaterowania. Widzieliście parcele różnego rodzaju, apartamenty przeróżne i mobile homy, więc każdy coś znajdzie dla siebie. Ja Was żegnam w imieniu chłopaków, którzy teraz żegnają się jeszcze z morzem. My się pakujemy i ruszamy na kolejny camping. Ja Was zapraszam bardzo serdecznie na naszą grupę Campingi w Europie, gdzie na bieżąco wrzucamy relacje z odwiedzanych przez nas campingów. Zapraszam Was oczywiście na Facebooka Globtroterek i na w w w kropka globtroterek kropka com. Ściskam Was mocno i do zobaczenia w kolejnym odcinku.